Dobrze, przejdźmy zatem teraz do kwestii obliczania wyznacznika metodą Gaussa. Zrobimy to na przykładzie dwóch wyznaczników. Pierwszy przykład A jest taki. 3, 4, 5, 1, 2, 1, 3, 4, 1, 0, 1, 3, 2, 1, 1, 1. Świetnie. Chcemy doprowadzić to do wyznacznika z macierzy trójkątnej górnej. Zwróćmy uwagę, iż mamy tutaj jedynki. Mamy tutaj jedynki, tu jedynki nie ma, ale tu jest. Możemy sobie zatem zamienić wiersz pierwszy z trzecim. Czyli zamieniamy wiersz pierwszy z wierszem trzecim. Pamiętajmy, że teraz obliczamy wyznacznik, a przy zamianie wierszy bądź kolumn w wyznaczniku znak wyznacznika zmienia się na przeciwny. A zatem, żeby zaszła równość, musimy ten znak skompensować, dostawiając minus. No dobrze, mamy 1, 0, 1, 3, 2, 1, 3, 4, 3, 4, 5, 1. Tak, w miejsce wiersza trzeciego wstawiam wiersz pierwszy. I ostatni 2, 1, 1, 1. Nie strzałki, tylko równa się. To jest równość. No dobrze, to teraz możemy sobie, prawda, od wiersza drugiego odjąć dwukrotnie wiersz pierwszy. Od wiersza trzeciego trzykrotnie wiersz pierwszy. A od wiersza czwartego dwukrotnie wiersz pierwszy. Będziemy mieć wówczas minus nam zostanie i mamy teraz tak. 1, 0, 1, 3. Odejmujemy od wiersza drugiego dwukrotnie wiersz pierwszy, zatem będzie 0. 1 minus 0 to jest 1, 3 minus 2 to jest 1, 4 minus 6 to jest minus 2. Świetnie. Trzeci wiersz. Od trzeciego wiersza odejmujemy trzykrotnie wiersz pierwszy. Będzie zatem 0, 4 minus no to 4, 5 minus 3 to jest 2 i 1 minus 9 to jest minus 8. Od wiersza czwartego odejmujemy dwukrotnie wiersz pierwszy. Będzie 0, 1 minus no to 1, 1 minus 2 to jest minus 1 i 1 minus 6 to jest minus 5.
I teraz równa się minus. I teraz moglibyśmy tą, prawda, dalej kontynuować tą czynność, jednakże już tutaj coś sobie uprośćmy życie, bo ułatwmy życie, bo tak na dobrą sprawę ciągle teraz będziemy przepisywać pierwszą kolumnę i pierwszy wiersz. A my przecież możemy zapisać, że będzie to równe wyznacznikowi z 1 i 1 minus 2, 4, 2, minus 8, 1, minus 1, minus 5. Dlaczego? Ano dlatego, że chociażby możemy to uzasadnić tym, iż możemy rozwinąć zgodnie z twierdzeniem Laplece'a, o którym już było, wokół pierwszej kolumny. Jak to ten wyznacznik? Czyli bierzemy ten element razy dopełnienie algebraiczne tej jedynki. Czyli to będzie ten minor ze znakiem oczywiście plus, bo tu jedynka znajduje się w pozycji 1, 1, czyli 1 plus 1 to jest potęga parzysta, minus 1 do potęgi parzystej daje plus. Świetnie. Dlatego będzie to ten wyznacznik. Teraz dodać element 0, 0 razy minor z tego 0, 1, 3 razy 2, 4. A tak naprawdę nie ma to znaczenia, bo mnożymy razy 0, więc i tak wyjdzie 0. Czyli byłoby dodać 0, dodać 0, dodać 0. Dlatego sprowadza się to wprost do tego wyznacznika. I w ten oto sposób kontynuujemy dalej, z tym, że już nie musimy się martwić pierwszym wierszem i pierwszą kolumną. Mamy już łatwiej. No dobrze, i tu cóż, <laughs> powtarzamy schemat. Czyli od wiersza drugiego odejmujemy czterokrotnie wiersz pierwszy. Od wiersza trzeciego odejmujemy wiersz pierwszy. I cóż nam z tego tutaj wyjdzie? Pamiętajmy o znaku. Czyli tak, pierwszy wiersz bez zmian, 1, 1, minus 2. Od drugiego odejmujemy czterokrotnie wiersz pierwszy, zatem będzie tutaj 0. 2 minus 4 to jest minus 2. Minus 8 dodać 8 daje nam 0. W trzecim wierszu odejmujemy pierwszy, 0. Minus 1 minus 1 minus 2. Minus 5 minus minus 2, czyli minus 3. Ok. I znowu piszemy, że to jest minus, wyznacznik z minus 2, 0, minus 2, minus 3. A tu już możemy sobie bezczelnie po prostu metodą krzyżykową policzyć, że będzie to 6 odjąć 0 z tym minusem minus 6. I oto wyznacznik <laughs> został policzony. Dobrze, teraz drugi przykład. B. Wyznacznik jest taki.
2, 2, 4, 2, 6. Może tą czwórkę napiszmy wyraźnie. Mniejsza szansa na popełnienie błędu wówczas. Ok, jedziemy dalej. 1, 2, 4, 2, 4, 3, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2. I ostatni 5, 2, 3, 3, 4. Czyli mamy tutaj wyznacznik już stopnia piątego, także dosyć wysoko. Cóż my tutaj możemy zrobić? Popatrzymy sobie. Pierwszym wierszem możemy kasować pozostałe. O, zwróćmy uwagę, że w pierwszym wierszu wszystkie elementy są parzyste. Zatem możemy pierwszy wiersz podzielić przez 2, będą mniejsze liczby, no to zawsze łatwiej na mniejszych liczbach operować. Ale pamiętajmy, że jeżeli my wiersz podzielimy przez 2, to i wartość tego wyznacznika zmniejszy się dwukrotnie. Więc żeby to skompensować i zaszła równość, musimy teraz dwukrotnie domnożyć to, co uzyskamy teraz. Czyli 1, 1, 2, 1, 3. Pozostałe bez zmian. Świetnie. No teraz możemy sobie już wybijać. Czyli od wiersza drugiego odejmujemy wiersz pierwszy. Chcemy mieć tu 0. Tu podobnie. Od wiersza trzeciego odejmujemy trzykrotnie wiersz pierwszy. Od wiersza czwartego odejmujemy dwukrotnie wiersz pierwszy. Od wiersza ostatniego odejmujemy pięciokrotnie wiersz pierwszy. Aha, z tym, że nie strzałka, a znak równa się. A znak równa się. Dwa razy i mamy. Pierwszy bez zmian. 1, 1, 2, 1, 3. W drugim odejmujemy pierwszy. Mamy zatem 0, 1, 2, 1, 1. Od trzeciego trzykrotnie wiersz pierwszy. 0, 3 minus 3, 0. 1 minus 6 to będzie minus 5.
2 minus 3 to jest minus 1. 1 minus 9 minus 8. Od wiersza czwartego odejmujemy dwukrotnie wiersz pierwszy. 0, 1, minus 2, minus 1, minus 4. Od wiersza piątego odejmujemy pięciokrotnie, tu ma być piątka wyraźnie, pięciokrotnie wiersz pierwszy. 0, 2 minus 5 minus 3, 3 minus 10 minus 7, 3 minus 5 minus 2, 4 minus 15 minus 11. Super. Teraz możemy już bezczelnie rozwinąć według Laplece'a, według pierwszej kolumny i napisać, że to jest 2 razy wyznacznik z 1, 2, 1, 1. Może po kratkach będę pisał. 1, 2, 1, 1, 0, minus 5, minus 1, minus 8, 1, minus 2, minus 1, minus 4, minus 3, minus 7, minus 2, minus 11. No dobra. To teraz od wiersza trzeciego odejmujemy wiersz pierwszy. No tu już w drugim wierszu mamy o tyle dobrze, że mamy tutaj 0. A w wierszu czwartym dodajemy trzykrotnie wiersz pierwszy. Dostajemy wtedy taki dwójkę, nie pamiętajmy o dwójce, dwa razy wyznacznik. 1, 2, 1, 1, 0, minus 5, minus 1, minus 8. W wierszu trzecim minus wiersz pierwszy. 0, minus 4, minus 2, minus 5. W ostatnim dodajemy trzykrotnie pierwszy. 0, minus 1, 1 i minus 8. Dobrze, piszemy, że to jest 2 razy i teraz wyznacznik z tego. Minus 5, minus 1, minus 8. Minus 4, minus 2, minus 5. Minus 1, 1, minus 8.
No dobrze, patrzymy sobie i cóż my tu możemy tak sprytnie zrobić? Sprytnie zrobić. Może, żeby mieć tu jedynkę, bo wtedy łatwiej odejmować. Żeby mieć tam jedynkę, to zamieńmy sobie. Zamieńmy sobie wiersz pierwszy z wierszem trzecim. Czyli piszemy wiersz pierwszy z wierszem trzecim. Zamieniamy miejscami. Wtedy pojawia nam się minus, bo zmieniliśmy. I mamy minus 1, 1, minus 8, minus 4, minus 2, minus 5, minus 5, minus 1, minus 8. I cóż, do wiersza <laughs> drugiego, od wiersza drugiego odejmujemy czterokrotnie wiersz pierwszy. Od wiersza trzeciego odejmujemy pięciokrotnie wiersz pierwszy. Minus 2 razy. I uzyskujemy tak. Minus 1, 1, minus 8. Drugi wiersz minus czterokrotnie pierwszy, czyli będzie 0. Minus 4, czyli będzie minus 6. Minus 5, minus, a właściwie plus 32, to będzie 27. 27, tak, jeszcze raz, minus 5 plus 32 to będzie 27. Bardzo dobrze. I w trzecim wierszu odjąć pięciokrotnie wiersz pierwszy. Pojawi nam się tutaj 0, minus 1, minus 5 to jest minus 6, minus 8 dodać 5 razy 8 to jest 4 razy 8, czyli 32. Fantastycznie. Zapisujemy, że to jest minus 2 razy. Uwaga, tu jest element minus 1. Zatem zje nam ten minus, pojawi się plus. I wyznacznik, tak, bo to dopełnienie algebraiczne do tego elementu to jest to, owszem, z plusem, ale mnożymy razy ten element, tu jest minus 1, więc dlatego jest tutaj ten plus. I wyznacznik z minus 6, 27, minus 6, 32. No i teraz możemy, prawda, na przykład podzielić w kolumnę pierwszą przez minus 6 Albo inaczej, jak można powiedzieć, że wyłączamy minus 6 przed, no to wtedy pojawi nam się minus 12 razy wyznacznik z 1, 27 i 1, 32. A to wyjdzie minus 12 razy i w 32 w nawiasie, w drugą stronę minus 27. To nam da tutaj 5, 5 razy 12, odpowiedź minus 60. Wyznacznik z tej macierzy tutaj stopnia piątego wynosi minus 60. No i myślę, że to już w tym wypadku stało się wszystko jasne. Mam nadzieję, że ten materiał Ci tutaj dużo rozjaśnił, wyjaśnił i że Ci się to wszystko tutaj podobało, jest to zrozumiałe. Zapraszam, prawda, do napisania komentarza i będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz ten kanał, mój kanał. No a tymczasem do zobaczenia w następnych nagraniach. Pozdrawiam, trzymaj się, cześć!